Dobry wieczór, Weronika Zając, Świat Gwiazd, a wraz ze mną jest Don Kasjo. Hej!
Cześć.
Jak emocje po pierwszej konferencji Prime M M A cztery?
Bardzo dobrze. Spoko, inna, każda konferencja jest inna, więc jest ciekawie, nowe wnioski, nowe analizy.
Mhm.
Zawsze jest nad czym pracować.
A kto jest obecnie najlepszym nabytkiem Prime'u?
Z tej karty walk?
Mhm.
Z nowych nabytków?
Mhm.
No z nowych nabytków to uważam, że ciekawym jest, nie wiem czy najlepszym, Monika Esmeralda Godlewska. Chociaż dziwiło mnie ich tam podejście, bo tak wiesz, w kuluarach na siebie gadają, a tutaj nagle wielka miłość.
Spokój.
E, to takie dziwne. Mm, kto tam jeszcze jest z nowych? Na pewno ciekawy ten Rafał Gawron, bo tu też były ciekawe dymy.
Mhm.
E, no, tyle.
A propos Rafała Gawrona, czyli sportowego e, świra, ma swoją walkę z, och- z byłym ochroniarzem oszusta z Tindera. Jakbyś miał wybierać spośród tych dwóch ochroniarzy, który miałby ciebie chronić, to kogo byś wybrał?
Nikogo, bo chroni się sam.
Czyli nie potrzebujesz ochrony.
Nie, nie potrzebuję ochrony.
A mia- masz takie sytuacje, że na przykład, nie wiem, poruszasz się po Warszawie, gdzie jest wiadomo dużo twoich i fanów, i pewnie część e, antyfanów i zaczepiają cię na ulicy, czy nikt nie ma odwagi?
Nie, antyfani to są tylko przed komputerem, nie? Tak to nikt na, na żywo ciebie nie zaczepia, nawet raczej pewnie ten, który napisał negatywny komentarz, podejdzie jeszcze po zdjęcie. Tak, tak, takie przypadki też widziałem.
Czyli na żywo się cykają ciebie po prostu.
Nie chodzi o cykanie, a czemu mają mnie się cykać? No ja nie jestem jakiś, nie wiem, że podchodzę i biję ludzi, no przecież jestem normalnym gościem, no to czemu mają mnie się cykać? Nie wiem.
No nie, no po prostu wiadomo, że są tacy, którzy piszą złe komentarze, negatywne, a na żywo wiadomo, że mają zupełnie e, inną twarz. A propos twoich twarzy, dzisiaj jesteś i konferencjerem, i jesteś też e, sportowcem, zawodnikiem. I jak w ogóle, jaki w ogóle masz plan na to, żeby pokonać Popka? Czy to będzie bardzo łatwe dla ciebie?
Wydaje mi się, że będzie bardzo łatwe, chociaż wszyscy nie, mówią, co ty chłopie, Popek ma taką siłę, kurwa, cię znokautuje w pierwszej rundzie. Dziwi mnie to. To nawet moi znajomi niektórzy, co ty kurwa, na pewno ci tak łatwo nie pójdzie. Nie wiem, kogo oni widzą w Popku. E, może tego monstera, ja w nim nie widzę tego monstera. Okej, nie będzie łatwym rywalem. E, na pewno ma dużo większą siłę niż Murański, ale ja tam też no, zdeklasowałem i tak Murańskiego. Była taka ciekawa walka, ale ja tam zrobiłem dziesięć treningów, tutaj zrobię co najmniej dwadzieścia pięć, więc yy, no i wtedy balowałem, teraz nie baluję, więc nie wiem, jakoś czuję spokój.
Mhm.
Miałem taki spokój, nie wiem, przy pierwszej mojej walce z Polańskim, to wtedy się stresowałem tym, że za spokojnie, że w ogóle się nie stresuję.
Mhm.
Mówię, kurwa, każdym, pomimo że miałem go za pizdę, to mówię, nie no, każdym trzeba się lekko stresować. To tego nie wiedziałem. Potem miałem kolejny raz tak przy Rataju, potem przy Murańskim.
I już teraz jestem przekonany, że to jest normalne, że po prostu jak nie czuję od kogoś stresu, yy, znaczy nie czuję, że może mi zagrozić, to nie stresuję się niczym, nie? Bo tak to wydawało mi się, że nawet jak z największą pizdą walczysz, to i tak lekki stresik powinien być. Tak miałem przy tej, tak jak mówię, Polańskim, Rataju, potem przy Murańskim to już jak nie miałem tego stresu, to już byłem taki yy, bardziej świadomy tego, no a teraz, że nie mam stresu, wiem, że po prostu mój umysł analizuje to, że to będzie łatwa walka, dlatego się nie stresuję.
To jest dobre nastawienie, na pewno pomocne. A jest szansa, że przekonasz się do M M A?
Jeżeli Khabib by wrócił z emerytury, to tak, bo tak to nie, no tak to nie widzę rywala godnego dla mnie, żebym wchodził i pokazywał swoje umiejętności.
I to jest jedyny warunek. A propos innych zestawień, co jest bardziej prawdopodobne? Twoja walka z Boxdelem czy Pawła Jóźwiaka z Boxdelem?
Wydaje mi się, że Pawła Jóźwiaka z Bąbelem, bo jednak ja go zdeklasowałem. Grubasa, to nie wiem, czy jest sens, żebym wszedł i znowu mu napierdolił. Na pewno dużo ludzi by chciało zobaczyć, jak Bąbel farmazoniarz drugi raz dostaje oklep i tym razem nie, nie oszczędzałbym go, ale wydaje mi się, że bardziej emocjonująca by była e, z Pawłem, nie?
Mhm. Mhm. Też widziałam ostatnio ten twój film, który nagrałeś w odpowiedzi na to, co Boxdel wstawił. Jaka była twoja pierwsza reakcja, jak doszły do ciebie słuchy i obejrzałeś jego, jego wersję? Bo też rozumiem, że pewnie nie nagrywałeś swojej odpowiedzi na gorąco, tylko tam po jakimś czasie.
E, no doszło, że odpowiem na, na wywiadach. Potem trochę nadgorliwość moja wzięła górę. E, znaczy nie jestem nadgorliwym, uważam, ale tu mnie jakoś kilku znajomych podpuściło. Po bieganiu włączyłem telefon, nagrałem. No, nie była zbyt merytoryczna, umiem przyznać się do tego, ale,
Ale szczera.
ale chociaż na, na flow pierwszym e, i wiesz, no on ładny filmik nagrał, o. Fajny scenariusz, ale wiem, ile stresu to dla niego było. U mnie, wiesz, tylko piętnaście minut, czy coś, pomy- czy coś pomylę, czy, czego, czy o czymś zapomnę, okej, zapomniałem, umiem przyznać, nie było tam kilku kwestii wyjaśnionych, takich jak, nie wiem, że co powiem na to, że moi byli rywale są w prime. No nic. Chociaż Eltos nigdy u mnie nie zawalczy, a u nich wielka kosa Bombela z Lil Masti, a jednak walczyła, bo Rozpara pokrzyczał paluszkiem, że hajs się nie zgadza, a to musi zawalczyć. I Boxdel z podkulonym ogonem się zgodził. Tak samo Murański wyzywał ich od kurwa najgorszych, od śmieci, od frajerów, od kubkarzy szwawęckich i co, walczy. Więc taka hipokryzja z ich strony.
Nie interesuje mnie.
Ale tutaj z kolei macie byłego ochroniarza Jacka Murańskiego, który chce bardzo tej walki ze starym Murańskim. Jest szansa, żeby ta walka odbyła się na łamach Prime właśnie.
No, czas pokaże, tyle mogę ci powiedzieć.
Okej. A jeszcze wracając do tego filmu, e, czemu nam są wyłączone komentarze? Skąd taka decyzja?
Yy, no wyłączyłem, jeżeli Fame dzwoni, znaczy mam podkupionych tych y, komentarzy, oni narzucają narrację młodzieży, a jak już tam kilka komentarzy negatywnych było, no to potem nawet jak ktoś chce neutralny albo pozytywny komentarz zostawić, to już patrzy, ej, może ja będę dziwny, jak komentuję pozytywnie. Więc nie chciałem, a i na kilka komentarzy odpowiedziałem, na przykład o, taki z siebie milioner, kurwa, trzysta tysięcy ci szkoda na cel charytatywny. No to co, kurwa, ja, jak ja mam pieniądze, to mam na lewo i prawo rozdawać, to takie z dupy. I odpowiedziałem tak i napisałem też to tak, jakbym się przyznał, bo żaden proces, kurwa, jeszcze się nie odbył, tylko były mediacje. I oni wiedzą, że przegrają, dlatego sami się chcieli doprowadzić do tych mediacji, bo to oni, oni zakładają mi proces, a potem sami dążą do mediacji, czyli wyjaśnienia tego przed. No bo wiedzą, czułem kupę w majtach, że nie mieli podstaw do tego, więc e, sami chcą mediacji. E, no i co, ja mam się, kurwa, wyłożyć trzysta, no takie komentarze były. No to podpisywałem i patrzę, że oni te komentarze wtedy usuwają, jak ich e, wyjaśniłem w tych komentarzach. No to mówię, kurwa, bez sensu takie, że będą narzucać mi tylko negatywną, e,
Mówiąc, co masz zrobić z pieniędzmi, prawda?
no i inne rzeczy.
Mhm. Jeszcze a propos e, wspomnianego przed chwilą e, Najmana, kto ma zakaz wjazdu do Prime?
Pytanie?
No to jest właśnie pytanie, kto ma zakaz wjazdu do Prime? Kogo, kogo byście nie przyjęli na sto procent?
No już jest to wiadome o, nie od dziś, że Eltos nigdy nie zawalczy na Prime.
No tak, ale czy kto, o ktoś oprócz właśnie Eltosta?
Nie rozmyślałem nad tym. Na, na razie wiem, że nigdy ta kurwa, bita kurwa nie zawalczy w Prime.
Okej. To jeszcze mam na końcu pytanie odnośnie twojego stroju. Czy to jest jakiś przedsmak merchu z Prime, czy będą jakieś ubrania właśnie mniej więcej w takim wzorze?
Nie, to z panią Grażynką z Domu Mody Nysa sobie zaprojektowaliśmy i dzisiaj pasował, bo robiliśmy zdjęcie też na stronę e, tego Freak, Freak Talent Show, który będziemy tworzyć i tam będziemy szukać, będziemy szukać nowych twarzy, takich coś jak Robalini, Bagieta, bo uważam, że tu oni dostali platformę i się wybili, taki Robalini, Bagieta, więc jest miejsce na takich nowych twórców.
Mhm. A właśnie powiedz mi coś o tym. Mhm.
Nie trzeba brać od razu zasięgowych, tylko jak ktoś jest charyzmatyczny i ciekawy i go ludzie pokochają na tych castingach, czy na żywo, czy na odcinkach, to wtedy go dostanie kontrakt od nas.
Mhm.
Jeszcze myślę nad kwotą, nad ilością walk i po prostu chcemy to zrobić pierwsi w Polsce.
Mhm.
Więc ja będę miał na wszystko odpowiedź, pomimo że duopol, inne federacje nam robią, oni się sami zaorają tym, bo ludzie jednak e, widzą, że się staramy i mam nadzieję, że będą nas wspierać i nie będą chcieli doprowadzić do tego, żeby tylko ci sami zawodnicy e, między sobą walczyli, tylko dadzą nam szansę, żebyśmy wprowadzali to nowe gwiazdy.
Mhm. A jakie zadanie trzeba będzie wykonać mniej więcej, żeby właśnie otrzymać y, no, ten przywilej, żeby właśnie być związanym z Prime'em poprzez y, ten nowy projekt?
Na pewno wypełnić ankietę, którą sam przygotowałem.
Okej, czyli nad wszystkim czuwasz.
E, tak, czuwam, czuwam. No wiadomo, też sztab ludzi mi w tym pomaga, ale, ale to był mój pomysł. I ankietę wypełnić to będzie pierwszy etap, potem zaprosimy czy nie zaprosimy tą osobę i potem mam taki plan, no to mogę zdradzić, że plan jest, ale możliwe, że to całkiem inaczej będzie wszystko wyglądało, eee, że możliwe, że grupę ludzi zabiorę gdzieś tam na wakacje, na przykład na Dominikanę i tam e, po kilku odcinkach wybierzemy, nie wiem, dwóch, trzech wygranych, którzy dostaną kontrakt w Prime.
No jestem ciekawa, czy z naszych widzów ktoś chciałby w ogóle. No, zobaczymy.
Myślę, że jest duże zainteresowanie, bo codziennie setki wiadomości dostanę, że daj mi szansę, daj mi szansę, dlatego pomyślałem o takim e, projekcie.
A propos jeszcze układania, planowania różnych rzeczy, mam takie pytanie, bo mnie to w sumie ciekawi. Kto układa kartę walk na Prime? Czy to są głównie twoje pomysły, czy to jest tak, że kilka głów nad tym siedzi?
No sztab ludzi, no ja, e, ja, e, no i kilku matchmakerów.
Mhm. A czy jest jakiś pojedynek właśnie mm, na tej edycji, który tak jakby tylko ty za to odpowiadasz, że są te osoby tutaj, że jest takie właśnie zestawienie?
Tak, jest kilka, ale nie będę o, o tym mówił, bo nie chcę nikomu ujmować z naszej federacji.
Czy to jest top secret po prostu?
No tak, no bo co to jest ciekawe? No na pewno te takie, z czego jestem dumny, większość tych zadymiarzy, łechta mnie to tak, jak jest, są to ciekawe zestawienia, mogą się domyślić. Większość tych, którzy internet polubił, bo coś się dzieje, to akurat mój pomysł.
A czy jeszcze budka e, telefoniczna powróci, czy to był taki jednorazowy, e, jednorazowy pomysł?
Mam nadzieję, że dwudziestego szóstego listopada budka będzie przygotowana.
Okej, <laughs> ciekawe, kto się w niej znajdzie.
No, już było rzucone. Jak się zjawi e, jeden osobnik, to zapraszamy, jak nie, to już żeby o mnie nie mówił więcej.
Okej, także zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Ze mną był Kasjusz Życiński. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję, cześć, hej.